Gdzie jesteśmy? Charlie! Mike! Jesteśmy na Wyspie Czaszki.
That
Ale wielka małpa.
monkey.
To moja wina. Co? Słyszałem, jak ludzie mówili o starym żołnierzu, który miał tę głupią mapę. Rany! Byliśmy głupi, nawet nam powiedział, że zginie. Szukamy dziewczyny. A teraz spluwy.
Are all boys as useless as you?
Wszyscy chłopcy są tak bezużyteczni jak wy? Tak, mniej więcej. Szukam mojego syna. Widzieliście mojego tatę? A ty szukasz dziewczyny, racja?
Her best friend.
Jej najlepszym przyjacielem jest potwór ludożerca. To ja jestem potworem. Daj spokój. Musimy uciekać. Już. Musimy wydostać się z tej wyspy. Wiesz, jak powinni nazwać to miejsce? Wyspą rozczarowań.